Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Oskara i panią Leto drugą Atrydę. Odpowiadam na pani pytanie. Co czeka panią w dwunastym domu? Co panią Leto drugą Atrydę czeka w dwunastym domu? Co panią czeka w domu dwunastym? Co panią czeka? Mhm. Co panią Leto drugą Atrydę czeka w domu dwunastym? Mhm. Mhm. No generalnie tutaj finalnie wszystko jest w porządku i wszystko, wszystko pokazuje się dobrze, jakby kończy Pani jako królowa denarów, tak? Czyli kobieta, która wie, czego chce, która potrafi osiągać swoje e, jakby sukcesy, zwycięstwa, tak? Swoje potrzeby, potrafi okazywać, potrafi realizować swoje potrzeby, e, ma pieniądze, jest, e, ma zasoby wszelkie, e, ażeby być szczęśliwą, jest doceniana, kochana, tak? E, i również potrafi to odwzajemniać, te uczucia. Natomiast jakby po kolei. Karta wyjściowa to jest karta Pazia Buław. Paź Buław dobrze, że tutaj się pojawił, bo on mówi o szansach, o szansach na przepracowanie tego, co jest tutaj u Pani w domu dwunastym. Bo już Pani za chwilę powiem, tutaj w przeszkodzie i w sednie problemu jest karta diabła razem z kartą drzewka życia, tak? Drzewko życia w tarocie snów, kiedy mi się pokazuje, to jest taka karta stop, karta mówiąca więcej jakby nie powiem. To jest też karta, która często mi mówi o zatrzymaniu czegoś, tak? O blokadzie i to by tutaj idealnie się zgrywało z tym diabłem, bo przez takie pewne e, nieujawnione, silne namiętności, tak? Silne e, no takie potrzeby, które nie są do końca pozytywne, jakieś takie wewnętrzne. E, Myślę, że myślę, że dla Pani to będzie jasne, bo skoro Pani sama się tutaj interesuje e, tematyką ezoteryczną, to e, rzeczywiście e, takie zadiablenia, tak, wewnętrzne. To każdy ma jasną i ciemną stronę. No i ta ciemna strona po prostu gdzieś tam głęboko funkcjonująca w tej podświadomości blokuje pęd do przodu, na jaki Panią stać, tak? Te takie właśnie, ja mówię, zadiablenia, one niekoniecznie muszą być takie negatywne, to mogą być jakieś nawyki złe, tak? Które nam przeszkadzają gdzieś tam w życiu, tak? Jakieś takie toksyczne, czy myśli nawet, relacje, czy też jakieś stosunki, czy nawet stosunek e, nas samych, tak? Do, do swojej osoby, tak? Jakieś, ale toksyczne, zadiablone. To W sednie problemu jest drzewko życia, czyli właśnie te zadiablenia, te toksyczne jakby kwestie blokują Pani sukces, tak? Blokują, one zatrzymują jakby czas, zatrzymują to, co Pani sprzyja. I teraz jakby jest paź buław, czyli szansa, ogromna szansa, to jest ognista, dynamiczna energetyka, to jest jakby los będzie Pani sprzyjał, ażeby tutaj to wszystko przepracować i, i wypracować taki schemat działania, żeby Pani była szczęśliwa i żeby po prostu los Pani pomagał, tak? Żeby z, z syłą niespodzianki. Teraz jest szansa, żeby to wszystko wypracować. I paź buław to jest jakby szansa sama w sobie, tak? Ognista, e, taka charyzmatyczna energetyka, duży temperament tutaj w Pani e, drzemie, o to właśnie, to jest bardzo ważne, w Pani drzemie bardzo duży, silny, tak, temperament. Ogromna doza temperamentu, która być może nie jest e, odkryta, tak, ale rzeczywiście to jest tak, że jak Pani sobie coś postanowi, to tak będzie i tak tutaj ma szansę się to zrealizować. Czyli to raz, temperament, dwa tutaj, te zadiablenia blokujące, karta rada, rycerz mieczy. Proszę być asertywną, tak? Proszę być asertywną wobec tych wszystkich negatywów i wobec generalnie jakby e, ludzi wokół, wobec e, otoczenia, tak? Proszę być asertywną, proszę bronić swojego zdania. E, Rycerz mieczy mówi o tym, że e, nawet jeżeli będą jakieś takie małe sprzeczki, kłótnie, to i tak wyjdę z twarzą, to i tak będę bronić swojego zdania i wyjdę na tym dobrze, będą z tego korzyści. To jest asertywność, wiara w siebie, w swoje możliwości, obrona swojego zdania, swoich opinii, swoich osądów i bycie po prostu takim, e, bycie taką osobą e, spójną ze sobą, tak? Spójną ze swoimi myśli, e, myśl, ciało, e, duch, intelekt, wszystko takie spójne, tak? I asertywność. No i to jest nieuniknione i wynik będzie, pa-, stanie Pani przed wyborem jakby dwóch możliwości, prawo czy w lewo, czy, czy ta, czy, czy tamta droga, jakby tak, będzie Pani miała jakiś wybór do podjęcia, decyzję do podjęcia, tak? Jakiś wybór przed Panią będzie, ale Pani, jeżeli Pani zastosuje, zastosuje się do tych rad, ale również pokieruje się Pani tym, co podpowiada po prostu Pani serce, bo Królowa Denarów nie jest wcale, um, wcale według jakby powszechnej opinii jakąś osobą taką materialistyczną, tak, czy też no taką po prostu gdzieś tam, tak, denary nią rządzą. Nie, absolutnie. To jest osoba, która e, potrafi osiągnąć sukces, ale idzie przez życie jakby razem, zgodnie, spójność. Intelekt i serce, tak? I to jakby ją um, no stawia gdzieś tam na piedestale, tak wyżej niż jakby otocz- jej, jej gdzieś tam otoczenie, tak, czy osoby, które nie sprzyjają, tak, na takiej zasadzie. Stanie Pani przed wyborem, ale jeśli Pani się pokieruje sercem i tutaj te wszystkie jakby rady zostaną do, zrealizowane, to Pani bardzo dobrze wybierze, Pani będzie wiedziała, którą stroną iść.
Czuję też jakby i według karty oraz według mojej intuicji to czuję, że ten wybór może dotyczyć tego, czy po prostu okej, godzę się na to, przepracowuję to wszystko, co tutaj jest te zadiablenia i odblokowuję, tak, ten przepływ energetyczny, odblokowuję e, te jakby szanse, e, odblokowuję wszystkie sukcesy, które e, się, mi się należą, tak, em, po prostu, które są jakby z przeznaczenia, są z, jakby e, nieuniknione, tak, odblokowuję to, godzę się sama ze sobą, z przeszłością, z jakimiś właśnie problemami i jestem tą królową denarów. Także Pani e, ma ogromne szanse, ogromny potencjał i Pani po prostu jakby ma to w... Pani ma w naturze sukces, tak? Odnosz-, odnoszenie tych sukcesów i bycie usatysfakcjonowaną, zrealizowaną, e, szczęśliwą kobietą i rzeczywiście Pani taka będzie. Tylko proszę mądrze się kierować sercem, być asertywną, pogodzić się z tym, co jakby nami targa, tak? Co, co jakimiś takimi, no właśnie, zahamow-, namiętnościami, które hamują nasze sukcesy, bo Pani jest jakby skazana na, na sukces, tak? E, czyli mądry wybór, pokierowany, jakby kieru-, kierując się sercem, e, i będzie Pani po prostu kobietą szczęśliwą i spełnioną. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze, e, trafnych wyborów, mądrych decyzji. E, dziękuję za oglądanie kanału, za zaufanie. Miłego dnia, do usłyszenia i do zobaczenia.